Radio ZET.
Także.
Słuchacze nasi dzwonią i rzeczywiście się ta tendencja zmienia, że już przestajemy narzekać po tym wczorajszym meczu, że jesteśmy dumni.
Zaczynamy być dumni, a wczoraj pytaliśmy naszych słuchaczy, co jest ładniejsze, czy jest ładniejszy Stadion Narodowy, czy Ronaldo. Jaka jest twoja ocena?
No i co?
Słuchaj, no ja ci powiem tak, ja siedziałem w sektorze VIP-owskim, gdzie było mnóstwo przyjaciół, mnóstwo fajnych ludzi. Obok mnie siedział Muniek Straszczyk z Tilawu i tak sobie rozmawialiśmy, patrzyliśmy na mecz, rozmawialiśmy, rozmawialiśmy także o sprawach branżowych, o muzyce i tak w drugiej połowie ja nagle się zorientowałem i mówię, bo Muniek się lepiej zna na piłce ode mnie i mówię, słuchaj Muniek, a właściwie który to Ronaldo? A on mówi, wiesz co, już szedł pół godziny temu.
Uwaga, próba pierwsza.
3, 4. Raz, dwa, trzy, trzy. Jeszcze raz.
Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć!
O!
Jest!
Jest, 5.
I ostatnia próba.
Wszyscy żyją.
Spokojnie, tania tablica. Raz, dwa, trzy, pięć!
Raz, dwa, trzy. Dobra, 5.
Wpisujemy pięć!
Czyli
No dobrze, rzeczywiście, tak jak było, pokonał
Wielkie brawa!
Krzysztofie, pisaczek na tablicy, twoja karteczka, twoja krateczka.
Agnieszka Dygant. Cały czas numer 1 Rafał Bryndal, potem na drugim miejscu Krzysztof Skiba 5 i Agnieszka Dygant przesunęła się na miejsce trzecie.
Radio ZET.